Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, na który to przygotowałam zdrapki, których edycja kończy się już teraz w maju, bodajże 15, ale nie sprawdziłam dokładnie. I są to super siódemki, mam dwie sztuki, różową i niebieską, pisanka za 5 zł, dużo kasy, Green Money i diamentowy milion. Wkład to 39 zł. I sobie zacznijmy od tej siódemki niebieskiej, numer 43. No i szukamy siódemek czarnej bądź czerwonej. A mamy 4, 9, 5, 2, 6, 3 i 8. Także tutaj nie ma nic. I różowa numer 33. I tu mamy 6, 8, 3. No ciekawe, jak się zdrapki pożegnają. I mamy siódemkę czarną, która nie mnoży, ale daje wygraną. Także 2 złote. Pisanka numer 32. I szukamy trzy takie same symbole. Tutaj gra pierwsza, dwa koszyki. Gra druga są różne. Gra trzecia, dwie podkowy. Tutaj różne, tu różne. Ach, baranki i zajączek. I gra siódma. No nie ma niestety. A motylek będzie. Nie, jest serduszko, także zdrapka też przegrana. No to Green Money numer 17. Może troszkę przybliżę. Wygrywa 32, 8, 28 i 29. A jest 34, 11, 20, 12 i 9, czyli na razie nic. 26, 1, 3, 23, 17, 27 nie ma, 30, 24, 4 i 6. No niestety też zdrapka się okazała przegrana. No i dużo kasy z numerem 7.
No to patrzymy tutaj. Wygrywa 4, 20, 35 i 22. No na razie zdrapki się nie żegnają fajnie. 3 nie ma, 9 też nie, 2 też nie, 19 nie ma, 23 blisko, 8, 36, 34, 33 i 29. No niemożliwe, tylko jedna z wygraną. No dobrze, diamentowy milion z numerem 12 mam. A tu szukamy klipsa, worka bądź ten dolar, worka, portfela, klips, portfel bądź dolar. No i patrzymy. Chmury, moneta, gwiazda, arbuz, ananas, narty i serce. Dalej jest piłka, okulary, kawa, kwiat. No nie chcą się zdrapki fajnie pożegnać. Balsam, cytryna, zegar, biedronka, perła, słońce, podkowa, palma, wiśnie. Czy wy to widzicie? Na samym końcu jest portfel, który nam daje podwójną wygraną. Mnożymy razy 2, mnożymy 20 zł, także jest 40. No kurczę, aż uratował. A ta zdrapka zawsze mi przynosiła portfele. Także 42 zł. Wkład 39, więc kończymy z plusem. Te są przegrane, a te dwie żegnają się jak najbardziej fajnie. Mam nadzieję, że choć trochę się podobał taki odcinek i nadal tę serię będę ciągła tych zdrapek kończących się. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Pa!